Kto nie marzy o tym, by o jego włosy zadbał najlepszy fryzjer świata? By go spotkać, trzeba przyjechać na Pomorze. Prabuty to tu, w małym miasteczku, salon fryzjerski prowadzi Piotr Karczewski, mistrz świata w męskim fryzjerstwie artystycznym.
To jest ten wzorek, który zrobiłeś, kiedy wygrałeś mistrza, tak?
Tak, tak, tak. Cała praca powstała właśnie w dziewiętnaście minut. No i myślę, że tym szybkim wykonaniem wygrałem. I precyzją, którą szlifowałem przez parę miesięcy tak naprawdę.
Mhm. No i skąd brałeś tylu modeli?
No to zazwyczaj byli klienci z salonu, którym tak naprawdę wiele zawdzięczam, bo zawsze mnie wspierali w tej drodze fryzjerskiej.
Mhm.
No i
Czyli w pewnym momencie całe Prabuty chodziły z takimi azteckimi wzorami na głowie.
no całe nie, ale duża część.
To był trening przed kluczową chwilą. Z Paryża Piotr wrócił już jako mistrz.
Były telefony, były gratulacje, no nie wierzyliśmy.
To jest taki Oscar we fryzjerstwie.
E, oczywiście to jest, e, nie jest takie proste. Trzeba się przygotować, jest to osiem miesięcy przygotowań. Tak praktycznie jak wracamy z mistrzostw e, z ubiegłego roku, tak naprawdę od razu przygotowujemy się do kolejnych startów. Od jedenastu lat jestem fryzjerem, od czterech lat jestem w kadrze Polski.
Kadra narodowa to brzmi trochę tak jak piłka nożna, coś takiego, ale jest kadra fryzjerska?
Tak, tak. Mamy z całej Polski zawodników i praktycznie co roku startujemy, bo Mistrzostwa Świata są i Mistrzostwa Europy praktycznie co roku. Na Mistrzostwach Świata startuje tysiąc sto zawodników z całego świata, z sześćdziesięciu pięciu krajów. Po prostu trzeba zrobić wyjątkową pracę, która zachwyci jurorów.
Jesteśmy przy nim cały czas, no ale też on potrzebuje spokoju, czyli nie przeszkadzamy. On idzie sobie czy do pokoju, czy do łazienki, sobie tam myśli. Poznaliśmy się na pielgrzymce do Świętego Gaju. Spoglądał, patrzył, podchodził, no i w końcu powiedział cześć nieśmiało, no i tak się zaczęło. Naprawdę dobrze mieć męża fryzjera.
Ja bym chciał zostać fryzjerem, dlatego że... Nie wiem, tak, tak po prostu. Dlatego, że mój tata jest, to ja też bym chciał. Tata mnie obcina, y, na przykład robi mi różne kolory włosów albo jakieś wzorki.
Mi się bardzo podoba, ja czasami jestem z tatą i tutaj widzę, no i bardzo fajnie mi tata obcina.
Czy to jest trochę tak, że chcesz y, przywrócić to takie stare fryzjerstwo, kiedy to mężczyźni strzygli mężczyzn brzytwą i tak dalej?
Tak, tak. Zawsze, zawsze uwielbiałem oglądać właśnie stare filmy, w których były te salony fryzjerskie sprzed lat. W zasadzie cała kadra dedykowała Mistrzostwo Świata Antoine'owi Cierplikowskiemu.
Dlaczego to jest taka ważna postać?
Bo na przykład jako pierwszy ostrzygł kobietę na chłopczycę. To jest najsłynniejszy polski fryzjer, który kiedykolwiek żył i tak naprawdę całą karierę swoją rozpoczął w Paryżu. I właśnie też jemu dedykowałem to moje mistrzostwo.
Szukałeś swojej drogi i to nie jest jedyna droga, którą idziesz, ale jest jeszcze mnóstwo innych zainteresowań.
Tak, jeszcze zajmuję się ikonopisarstwem i rzeźbą. Myślę, że też to jest powiązane w jakiś sposób z fryzjerstwem.
Manualna praca.
Oczywiście i to pomaga mi też w projektowaniu fryzur, w koloryzacjach. Szukałem swojego miejsca na ziemi, no i, i myślę, że odnalazłem.